No dobra, to jest misja, która polega na wyścigu. Po prostu wyścig chopperów. Tak, musimy wygrać w tym wyścigu z trzema pozostałymi członkami e, tego gangu motocyklistów. I tak, do tej misji jest potrzebny albo Angel, albo Freeway. No i przy tej, przy tym barze zawsze stoją dwa Angele, tam właśnie są one pilnowane przez tego gościa, którego widzimy tam właśnie na wprost. On zawsze pilnuje dwóch Angelów, one zawsze tutaj są zaparkowane. Więc zawsze bierzcie Angel, właściwie nie ma co tego Freewaya szukać w ogóle. No i ten wyścig jest łatwy, naprawdę, to jest łatwy wyścig, mimo tego, że możecie to, to tam czasami zostać zepchnięci w tym wyścigu. Mm. Tak, też czasami nie, nie wiedzieć czemu w ogóle, ale ci goście czasami tak jadą takim zygzakiem, nie wiedzieć czemu w tak, po takiej prostej drodze. Ja pojadę chodnikiem dla bezpieczeństwa, żeby oni mnie nie strącili, bo to jest bardzo możliwe. No już siebie wzajemnie strącają, więc... No już się robi trochę groźnie. E, teraz ostrożnie w prawo. I w lewo, no tak mówię, ta misja jest łatwa, naprawdę ona nie jest trudna. Najgorzej jest na pewno początek, kiedy trzeba ich wyprzedzić i unikać tego, żeby, no, żeby, żeby się z nimi zderzyć. Naprawdę, to jest niby taki, wiecie, o taki hardkorowy gang motocyklistów i tego typu rzeczy, ale jednak jeżdżą jak dzieci. Tak, mówię to po prostu na całą mordę. Oni jeżdżą jak dzieci. Wybacz mi, to taka prawda, nie żebym cię uraził, ale kurczę, no... Jak, po co ja chcę odzwierciedlić to, jak łatwa jest ta misja. Bo ona jest łatwa. Potem jeszcze w, no, w tej grze będzie wyścig, który będzie dużo trudniejszy jednak od, od tego, który teraz, no, do którego tra- teraz dochodzi. No i wyścig zaliczony, minuta dwadzieścia cztery i wygraliśmy także tysiąc dolców. Tak, musieliśmy ten wyścig wykonać, żeby nas właśnie Mitch Baker przyjął, żebyśmy mogli dla niego pracować. A więc teraz kolejna misja. Misja Messing with the Man.
Ah, got you again.
Okej, czemu Mitch tam mrugnął tym jednym okiem?
Hey, Vercetti. Hooker says you can handle a bike pretty good.
Yeah, how many more errands am I gonna have to run?
Jakieś triki przy tym pojedynku na, wiecie...
I'm a very busy man. If it's a fight that's gonna settle this, then bring it on.
Being one of us ain't just about winning.
Z tym siłowaniem się na rękę?
It's about being part of a family.
Yeah, I've been part of a family before, all right. It didn't work out.
Yeah, right, but this family takes care of its own. We don't ask a man to do the dirty work and then let him do fifteen years hard time. Yeah, that's right. I've done my homework. This here's the biggest family of misfits, outcasts, and pariahs.
Hej, koleś, chcesz się zmierzyć na rękę?
Hell, some of us could even be betrayed by our own country.
I was locked up during Now I'm Ugly business.
Which is why I'm gonna ask you to go mess with the man. This whole damn country needs a kick in the ass, and we're the ones to deliver it. So get out there, grab a bike, and show this city how pissed you are.
All right. All right.
No dobra, misja, która polega na robieniu zamętu. Dosłownie trzeba wszystko wokół niszczyć.
Niszczyć, zabijać, po prostu róbcie co, cokolwiek, żeby tylko po prostu dokonywać destrukcji tego wszystkiego. Naprawdę, to jest jedyne, co trzeba w tej misji robić. Jak mówię, zabijanie też wchodzi w grę. E, gdzie? Z tyłu, okej. O, pa-, panowie policjanci, oni nam pomogą. E, ty z tyłu nie strzelaj, dziękuję. Bo ta misja jest szalona. Po prostu niszcz i co tam, kurczę, po prostu niszcz. Nie ma celu jakiegoś szczególnego, po prostu niszcz, wyżyj się. Bo, czy oni właśnie wydali te odgłosy? Ci panowie, którzy właśnie z tego wydostali się śmigłowca? Kurde, co za też dziwni ludzie. O, jeszcze ten widzę... Jeszcze ten z-, tam spada na dół. Ciebie z głowy i może p-, się postaram zniszczyć śmigłowiec. Tylko żeby ich nie było, tych swatowców. Dobra, misja zaliczona, ale i tak to nie zmienia faktu, że ciągle jesteśmy ścigani. Może się pozbędę śmigłowca, może to mi jakoś pomogło. Zresztą już niego strzelałem, więc czemu miałbym go nie zniszczyć? Naprawdę, czemu nie miałbym? No, leć rzecz, panie! Leć rzecz, panie! W dół oczywiście. No, już leci. Okej, leci, leci i spadł. I mamy pięć gwiazdek. Nie za fajnie, szczerze, ale trudno. A czy po prostu chciałem ten śmigłowiec teraz zniszczyć, żeby wam pokazać, że można go zniszczyć i za jego zniszczenie się otrzymuje parę pieniędzy. Nie wiem, nie wiem ile konkretnie, nie zwróciłem uwagi szczególnej. Chyba dwieście, znaczy chyba tak, tak coś pomiędzy sto a pięćset dolców, jak tak patrzyłem. Wow! Bardzo niefajnie. Oh Jesus, oh Jesus, znowu to samo! Znowu muszę przed nimi tak uciekać, jejku. No żeby to był jakiś samochód, który mógłbym przemalować. Byłbym naprawdę wdzięczny. Tak, to jest chyba jedna z tych misji jednak w Vice City, w których e, po tym jak się ją wykona, to jednak ilość gwiazdek nie znika w ogóle. Cały czas widzicie, mamy ich pięć. Z tego powodu, że o, cały czas oni nas widzą i musimy być ostrożni i tak i w ogóle. No, tylko właśnie, gdzie mam iść, żeby no nie mieć kłopotów? To jest kłopot, to... Pff, śmigłowiec!
Nie wiecie, o czym ja myślę? O, nie, nie o tym. Nie myślę o tym, żeby oni mnie zauważyli i ścigali w ogóle. Wow! A ich się może pozbędę. A wiem, to nie było zbyt mądre. Jeden! Jeden zdrowia! O matko, mam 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 jeden zdrowia! O Jesus Christ! O Jesus Christ! Ale tak pewnie nie przeżyję, ale... Jezu Chryste. Nie, ja tego nie przeżyję, nie, już jestem pewien. Eee, ble, tak. Kurde, ale to było szalone przez chwilę. Wow. Jeden punkcik zdrowia. Dosłownie. Wy to widzieliście. Wy tego byliście świadkami. To nie jest żaden, nie wiem, fotomontaż, czy tam co innego. To, nie, to nic nie było w filmie obrabiane. To rzeczywiście miałem przez tą chwilę jeden punkcik zdrowia, z którym tam parę tam sekund więcej przeżyłem. No ale skończyło się na Wasted! A kurde, przecież tu jest ammunition, które właśnie, no, chcę do niego wstąpić, żeby sobie jednak trochę amunicji załatwić. Tak, to jest właśnie najlepszy ammunition w całym mieście, w całym Vice City. Tu będą najlepsze bronie. Najlepsze pistolety, najlepsze... No, po prostu najlepsze, najlepsze wszystko. No, tylko, no chyba po, poza tym, że w tym sklepie nie ma żadnych broni e, ciężkich. Zresztą chyba w ogóle w żadnym nie ma. Dopiero potem będą tam u pewnej osoby dostępne, jednak oczywiście nie mówię u kogo. Okej, trochę tych pocisków wezmę, trochę też do spasa. Trochę do M cztery. Eee, tylko trochę oczywiście kasy tracę, ale no, no po prostu muszę jednak trochę jej tutaj... E, tutaj muszę trochę tej kasy wydać na te, na tę amunicję. Snajperka, czy brać snajperkę? Cały czas mam taki dylemat. A to na pewno wezmę kamizelkę, to jest pewne. A to na pewno nie będę brać pistoletu, bo jednak mi się zdaje, że pistolet trzy pięćdziesiąt siedem to jednak nie jest taki dobry wybór. I też jest, jest, no, też jest to całkiem droga broń. Osobiście jakoś nie, nie polecam. I snajperkę chyba sobie rzeczywiście odpuszczę, to wszystko co mam, to mi teraz starczy. Okej, no tak jak mówię, to była całkiem szalona teraz misja. Po prostu misja, w której się, no właściwie nie miało żadnych ograniczeń, po prostu trzeba było ten cały pasek chaosu wypełnić. Po prostu grunt to coś rozwalić. Okej, czy ten gość właśnie leżał? Ten, co pilnuje tych angelów? No dobra, misja Hogtied.
Hey there, Mitch. Well, if it ain't badass Vercetti. Now I want to see how good you can fight for your patch. The local street gang made the mistake of stealing my hog. Probably because of some machismo thing or something. Me and the boys would go over there and teach them a lesson in respect and all. Anyways, Then I got to thinking, this would make a good initiation for you. You get my bike back, and you can tell Paul he's got his security.
Okej, umowa stoi, czyli Mitch Baker nam oferuje tak.
Come on, come on.
My tą misję wykonamy i on, no jednak e, będzie, no jego, jego gang będzie, no stanowił ochronę przy koncercie Love Fistów. E, znowu trochę myszka, a nie, może to nie myszka, może po prostu w ogóle nie mogę się ruszyć. No, no to wygląda rzeczywiście, to nie była myszka. Nie tym razem. Okej, to jest misja, w której trzeba będzie odzyskać motocykl naszego Mitcha. No, tu jest P C J znowu z tej strony. O, teraz rzeczywiście widzę, że myszka jednak nie skręca. No, ale tak, nie mam oczywiście jednak broni, no, jakiegoś krótkiego zasięgu. Mam, mam tylko bronie palne. No, trudno. Muszę. No tak, to na pewno jest e, potrzebny jakiś szybki motor, najlepiej, najlepiej właśnie jednak P C J wziąć. Bo mamy do wykonania pewien szalony skok, naprawdę szalony. Tak, tam pewnie widzieliście, były schody. No i okej. Skaczemy, skaczemy. Ja! Nie wiem, ostatnio, nie wiem, tak jakoś tak ostatnio, tak ostatnio coś, coś mam z tymi krzykami Goofiego, że tak się drę jak on, wiecie. No i oczywiście mamy kol-, kolejny stan zaliczony. Eee, a, myszka skręca, okej. Okej, mamy ten, jak mówię, mot-, motocykl e, Mitcha odzyskać. Będzie on pilnowany przez członków tego całego, tego całego gangu, który wcześniej nazywałem e, The Mafią. A że dlatego tak, tak ich kiedyś nazywałem, dlatego, bo po prostu w jednej z cutscenek Diaz po prostu o nich mówił, że coś tam, że The Stinking Mafia, że tam chodziło o gościa, to było przy tej misji, że jeden z nich ukradł właśnie ten kasę od, od Diaza. I on był właśnie z tego całego gangu, o którym teraz mówię. Bo jak mówię, kiedyś ich nazywałem z The Mafia, jednak oni się nazywają tak naprawdę Street Wannabes. A teraz może uciekniemy jakoś od nich. Tak, jest ich za dużo, po prostu oni cały czas się będą pojawiać i to jest kłopot. Więc to nie ma sensu taka walka bez przerwy, najlepiej, najlepiej tam paru ich załatwić i potem uciec. To jest jak dla mnie najlepsza rzecz, no, którą możemy zrobić. Okej, to jest jakby co oni nas ścigają w samochodach Gang Burrito, takie vany. Ale no widzicie, jednak oni są daleko, naprawdę łatwo od nich uciec. Od tych całych wannabesów.
No jest z gangu ten motocykl, motocykl tam zaprowadzi gdzieś tam. Zrobić co powinien. No i mamy za, za tą misję cztery tysiące dolców. Nieźle. Okej, telefon może, bo chyba pamiętam, że po tym jednak coś dzwoniło. Mówicie już, że w ogóle już Mitch nie ma, nie ma dla nas więcej misji. To jest osta-, ostatnia, którą on nam zleci.
Hey, it's Mitch.
No i proszę o to on.
Tommy. It's good to have the old girl back. You tell Kent Paul he'll get his security for the gig. You have my word on that. Now keep yourself out of trouble.
Okej, czyli załatwiliśmy ochroniarzy z gangu motocyklistów przy koncercie Love Fistów, a więc o to nam właśnie chodziło. I czy to jest wszystko, co ja dzisiaj zamierzałem przejść? Czekajcie, bo tak, była misja na telefon, były dwie, dwie, dwie dla Tomiego, były dwie dla... Były dwie dla Love Fistów, jak się nie mylę, i trzy misje dla... dla Mitcha. Czyli wszystkie, okej, czyli oczywiście, czyli wyszło, że łącznie jest osiem misji, jak tak dobrze liczę oczywiście. No, ale jak mówię, planowałem dzisiaj te osiem misji przejść, a więc to była ostatnia. Teraz tylko się udam do swojej kryjówki. Tylko jeszcze może znowu wezmę kamizelkę. No tak po prostu, żeby mieć ją, żeby ją mieć na, no, na, na fullu. Wow! Wow! Teraz przecież moja, moja kryjówka jest... Pff, głupi w poślizg. Nie po prostu tak patrzę, hej, ale zaraz, przecież moja kryjówka jest tam z prawej strony, czemu w ogóle nie skręca w prawo i tak dalej. Okej, czyli teraz to załatwię. To w końcu jest no, no, ta cała ikona taśmy magnetofonowej. No i w końcu, no jest kryjówka. Zapisujemy. Nie, muszę enterem, bo znowu myszkę. Oczywiście, że chcę. I okej, jak mówię, to wszystko, co ja ch- dzisiaj chciałem przejść w tej grze. Te całe osiem misji. Dziękuję za uwagę, zapraszam, zapraszam na więcej filmów z mojej strony. C D D Zeo, na razie, cześć!